Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj znamy średnicę okręgu, czyli gdy znamy długość średnicy, możemy wyznaczyć promień, no bo oczywiście promień będzie dwa razy krótszy, czyli 18 podzielić przez 2 to 9 cm. My poszukujemy miary kąta środkowego, czyli narysujmy tutaj i zaznaczmy sobie ten kąt, czyli szukamy miary kąta alfa. Skoro wiemy, że ten kąt jest wyznaczony przez łuk o długości 4pi cm, czyli jeżeli tutaj sobie zaznaczymy literki A oraz B, to długość tego łuku AB wynosi 4pi. Zapiszmy także tutaj, że promień okręgu to 9 cm. No to skoro znamy długość łuku okręgu, to skorzystajmy sobie z tego wzoru. Podstawmy, co wiemy. Pod L podstawimy 4pi, pod alfę, no niczego nie podstawimy, bo to jest właśnie nasza niewiadoma, przez 360 stopni razy 2 razy pi i razy promień, czyli razy 9. No na początek ja sobie podzielę obustronnie przez pi, czyli tu nam zostanie czwórka, tu także pi nam się skróci. Mamy 360 stopni razy 2 razy 9. No i możemy jeszcze obustronnie na przykład podzielić przez 2, czyli 2 równa się alfa przez 360 stopni razy 9, a dziewiątkę może od razu tutaj zapiszmy jako 9 pierwszych. Czyli mamy tak, 2 pierwsze równa się alfa razy 9 to 9 alfa przez 360 stopni. No i teraz wymnażamy to sobie w ten sposób. 9 alfa razy 1 to 9 alfa, 360 razy 2 to 720. No i obustronnie podzielmy przez 9, czyli alfa to 720 na 9, czyli 80 stopni. No i to będzie miara tego szukanego kąta środkowego.